Witam drogich naszych widzów i słuchaczy. Chciałem z Państwem podzielić się takimi właśnie moimi doświadczeniami i w kontekście tego naszego hasła zamieniamy trawniki na warzywniki. No i też wycinamy wszystkie tuje, które nam tutaj, prawda, zaserwowali w, now-, w nowoczesnej Polsce. Mamy zasadzone tuje, które są toksyczne, które mają ładunek dodatni i, i uchodzą za, to jest drzewo cmentarne, uchodzą generalnie za drzewo mało przydatne. Moim, moją propozycją na to rozwiązanie jest, żeby wsadzać sobie jakieś rośliny ozdobne, a w tym przypadku najlepszym przykładem tego jest topinambur, z którego mamy pięknie, jak widać, płot. Proszę zobaczyć, ale było ostatnio bardzo silny wiatr, także troszeczkę ten kwiat został spustoszony, ale już przekwita. Przekwita. Niemniej jednak kwitnąc dostarcza cennego pyłku i pożytku pszczołom tak bardzo poszukiwanego o tej, o tej, o tej porze. I proszę zobaczyć tutaj, co tutaj mamy, prawda? Proszę zobaczyć. To są bulwy, bulwy topinamburu, z którego można zrobić frytki, pire, może być, może być topinambur kiszony, może być marynowany, możemy robić z niego różne fajne rzeczy. Roślina jest tolerowana przez chorych na fenyloketonurię, dlatego że jest, jest to roślina bardzo, bardzo przydatna i pożyteczna. I takie bulwy możemy wykorzystywać. Oczywiście w tym roku, w tym roku bardzo było bardzo kiepsko z deszczem było, bo mało wody. Ale mimo wszystko proszę zobaczyć, obrywamy to sobie i zrobimy z tego za chwilę takie, prawda, takie frytki, takie chipsy. Rzucimy na olej. Nie na olej, tylko tak dokładnie to na smalec. Smalec wołowy. Na moim przypadku z własnej, z własnej wołowiny. Wystarczy, że zostanie kilka bulw i praktycznie on już odrasta wiosną, a póki co możemy go sobie wyrywać przez całą praktycznie zimę, od października do marca.
Proszę zobaczyć, ile tego jest. To jest w pierwszym roku dopiero. Ja to chcę zrobić właśnie tak. Te malutkie bulwy, bulwki to już sobie zostawimy tutaj. I one będą już na drugi rok. Proszę zobaczyć. One już na drugi rok znowu wyrosną. Wartościowszy jest od, wartościowszy jest od ziemniaka. Tak. Praktycznie tutaj te bulwy wystarczy zostawić, żeby one z powrotem odrosły na drugi rok. Takie nawet malutkie. Zostawiamy, przesypujemy ziemią. Ja tutaj zostawiłem, ja go wsadziłem tutaj w, takich, w takim korycie, dlatego że to jest roślina inwazyjna i potrafi zmieniać miejsce pierwotnego, w pierwotnym miejscu, jak zostało wsadzone, to potem po prostu się przemieszcza na sąsiada. Nie szkodzić nikomu. Trzeba to zrobić w taki, w taki sposób.